Michał Pietroń, czuje się pan bohaterem dzisiejszego meczu, zdobył pan zwycięską bramkę.
Jak zawsze panu powtarzam, na pewno nie. Bohaterem jest cały zespół, jestem dumny z tych chłopaków i, i naprawdę czuję, że, że, że możemy więcej i, i oby w następnych meczach było dobrze.
Te trzy punkty ciężko wam było zdobyć dzisiaj. Dlaczego?
Przeciwnik bardzo na, na niewiele nam pozwalał, naprawdę dobrze byli ustawieni taktycznie. Duży szacunek do tego, do tego, do tego rywala i życzymy im, żeby utrzymali się, bo taka firma powinna grać przynajmniej w drugiej lidze.
Wydaje mi się, że zagraliście dzisiaj zbyt asekuracyjnie. Byliście głęboko cofnięci, czekaliście tylko na kontry. Czy taka taktyka była trenera Pawła Janasa?
Ja panu wskażę tylko tablicę i dla, tyle mam do powiedzenia. Reszta, reszta mnie nie obchodzi. Najważniejsze dla mnie było to, żebyśmy zdobyli te trzy punkty i reszta się nie liczy.
Następny mecz w Kluczborku. Jak będzie?
Będzie dobrze, no. Musi być dobrze, no. Teraz każdy mecz jest to jak, jak, jak finał Ligi Mistrzów, także dla nas nie tylko w sobotę jest finał Ligi Mistrzów w, w, między zespołami z Madrytu, tylko, tylko naprawdę my gramy każdy mecz jak finał Ligi Mistrzów i oby tak było, oby tak było dalej, żebyśmy to wygrywali.
Wierzy pan w pierwszoligowy awans?
Jakbym nie wierzył, to mnie tu nie było.